Witam Państwa serdecznie. Zaznaczę tylko, że nie jesteśmy startupem, bo jak już Maciej Mazur wcześniej na prezentacji zaznaczał, P S P A jest największą organizacją branżową w Polsce działającą w zakresie elektromobilności. Ja nazywam się Filip Opoka, jestem radcą prawnym. Nie szkodzi. Jestem radcą prawnym, który zajmuje się prawem energetycznym i ochroną środowiska, więc elektromobilność jest idealnie po, pomiędzy, że tak powiem, tymi dwiema zagadnieniami. Zresztą w elektromobilności jestem od samego początku. Dzisiaj na szybko, w ciągu piętnastu minut postaram się Państwu powiedzieć, jak to wszystko można sfinansować, albo przynajmniej częściowo Państwu to wskażę. Początkowo opowiem Państwu parę słów na temat tego, jak jest to skonstruowane w ustawie o biopaliwach ciekłych i biokomponentach, która wprowadza taki instrument, jaki, jakim jest Fundusz Niskoemisyjnego Transportu. Była tutaj mowa o tym, że autobusy na przykład finansuje się również z programu operacyjnego, ale Fundusz Niskoemisyjnego Transportu to będzie dodatkowe narzędzie, które będzie mogło do tego służyć. I tutaj <clears throat> zaczynając od tego, oczywiście Fundusz Niskoemisyjnego Transportu jest jednym z elementów pakietu na rzecz czystego transportu, który się pojawił w Polsce po oczywiście ustawie o elektromobilności i paliwach alternatywnych, również i tych dwóch dokumentach planistycznych. <clears throat> Jest to fundusz, którym zasadniczo zarządza minister energii, natomiast operacyjnie wykonawcą rekomendacji ministra energii w tym zakresie jest Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Obsługę bankową prowadzi Bank Gospodarstwa Krajowego. Przechodząc już do większych szczegółów, po prawej stronie widzicie Państwo, jak ustawodawca przewidział maksymalny poziom wsparcia w ramach Funduszu Niskoemisyjnego Transportu w poszczególnych latach jego obowiązywania. Są to kwoty dość duże, oczywiście to jest kwota, to są kwoty maksymalne, w związku z czym nie jest powiedziane, że na pewno zostaną w pełni wykorzystane. Środki z tego funduszu oczywiście pochodzą z obszarów działalności, które są uznawane za bardziej emisyjne, jak na przykład wpływy z opłaty emisyjnej, która została wprowadzona do opłat za benzynę silnikową i olej napędowy w wysokości osiemdziesiąt złotych na tysiąc litrów od pierwszego stycznia i piętnaście procent z wpływu z tego tytułu zasila Fundusz Niskoemisyjnego Transportu, również dotacje celowe z budżetu państwa w postaci półtora procent planowanych wpływów z akcyzy od, od paliw silnikowych, ale również są inne źródła finansowania tego funduszu, jak Państwo widzicie na tym slajdzie. Nie będę już tego w szczegółach omawiał, żeby się zmieścić w przewidzianym czasie. Jeśli chodzi o formy wsparcia, jakie są przewidziane w ustawie, to mamy trzy zasadnicze formy. Z jednej strony są pożyczki lub inne zwrotne formy wsparcia i tutaj pożyczka, jak pre-, precyzuje ustawa, Ma być w wysokości WIBOR-u nie mniej niż dwa procent. Pożyczka na maksymalny okres dziesięciu lat. Może również zostać częściowo ta pożyczka umorzona, częściowo, czyli maksymalnie do siedemdziesięciu procent. Natomiast podstawową formułą wsparcia jest oczywiście dotacja. Jest również możliwość przewidziana obejmowania lub nabywania przez ministra energii na rzecz Skarbu Państwa udziałów spółek oraz obligacji tych podmiotów, które są zaangażowane w elektromobilność. Tutaj tylko niektóre formy działalności wchodzą w rachubę, jak na przykład producenci pojazdów elektrycznych w szczególności. Zasadniczo ustawa, ustawodawca przewiduje, że wsparcie w formie Funduszu Niskoemisyjnego Transportu jest udzielane w formie konkursowej, a więc ogłaszane będą konkursy na konkretne projekty i konkretne kwoty w tych w konkursach będą przewidziane. Póki co oczywiście nie mamy żadnego harmonogramu ani grafiku tych konkursów. Wyjątkowo możliwe będzie przeprowadzenie czy udzielenie wsparcia w formie pozakonkursowej, ale to tylko wtedy, kiedy projekty temu sprzyjają, bo są na przykład no, niepowtarzalne na tyle, że urządzanie konkursu w tym zakresie jest nieuzasadnione. W obu przypadkach wniosek o udzielenie wsparcia jest kierowany albo do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska w większości przypadków, czyli w tych trybach konkursowych, w trybach pozakonkursowych do ministra energii, który, który następnie w ramach komisji do oceny projektów ustanawianej w ramach Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki rozpatruje przedstawione projekty w ramach wniosków i przyznaje wsparcie bądź nie. Istnieje oczywiście możliwość odwołania się od tej decyzji. Nie będę też w szczegółach przy-, informował Państwa, jakie są obszary, w których wsparcie można uzyskać. Natomiast jest tych obszarów jedenaście. Wymienię te z tych najważniejszych, które za chwilę też omówię w większych szczegółach, a więc przede wszystkim inwestycje w infrastrukturę ładowania, inwestycje w pojazdy elektryczne, inwestycje w pojazdy służące do transportu publicznego, ale zwrócę Państwa uwagę również, że są przewidziane środki, czy będą przewidziane środki również w zakresie prowadzenia badań i rozwoju, a również dla producentów pojazdów elektrycznych. To jest etap ustawowy, to, to, to jest to, co nam mówi ustawa i ona generalnie rzecz biorąc oczywiście określa również ogólne warunki, które muszą być spełnione przez wnioskodawców, którzy zamierzają uzyskać wsparcie z funduszu, a więc konieczność posiadania potencjału kadrowego, wykazania spełniania przez projekt efektu ekologicznego, posiadania odpowiednich technicznych możliwości związanych z realizacją projektu. Natomiast szczegóły zostały pozostawione już rozporządzeniom wykonawczym i jesteśmy w tej chwili w takim etapie dosyć gorącym, gdzie oba rozporządzenia wykonawcze dotyczące z jednej strony kryteriów oceny danych projektów, a z drugiej strony limitów wsparcia i rodzaju kosztów są w pracach legislacyjnych w Rządowym Centrum Legislacji. Oba projekty się znajdują i w tej chwili są w etapie konsultacji publicznych. Zresztą Polskie Stowarzyszenie Paliw Alternatywnych intensywnie uczestniczy w tych publikacjach, konsultacjach, zgłaszając wnioski na rzecz oczywiście polepszenia sytuacji branży elektromobilności. W dalszej części, tak jak Państwu wspomniałem, postaram się skupić na tej części, a więc na rozporządzeniu, które dotyczy limitów wsparcia i rodzajów kosztów, które mogą być pokryte. Tak jak Państwu wspomniałem, obecny status tego rozporządzenia to są konsultacje publiczne, więc należy się spodziewać, że jeszcze to chwilę potrwa. Zresztą sporo uwag zostało zgłoszonych w trakcie konsultacji publicznych, więc ministerstwo będzie miało sporo tematów do rozważenia. I, i to pewnie będzie jeszcze trwało. Tak jak powiedziałem na wstępie, zależy mi na tym, żeby w większych szczegółach opowiedzieć Państwu o trzech obszarach, które mogą uzyskać wsparcie. Na początek wsparcie w zakresie rozwoju infrastruktury i też za chwilę się pojawią te magiczne liczby, o których tutaj przed chwilą mówiliśmy i które są tytułem tego wystąpienia. Jeśli chodzi o wsparcie w zakresie rozwoju infrastruktury, to rozporządzenie, projekt rozporządzenia przewiduje, że mogą je uzyskać te sześć grup podmiotów. Przede wszystkim są to podmioty wykonujące działalność koncesjonowaną w zakresie obrotu i dystrybucji energii elektrycznej i, i gazu, ale również podmioty, które już w tej chwili działają na rynku, operator, są operatorami ogólnodostępnych stacji ładowania, czy też operatorami stacji gazu, albo ewentualnie dostawcami usług ładowania. Co jest istotne w tym kontekście tego projektu, to to, że projekt wymaga, aby podmioty wnioskujące o wsparcie miały co najmniej dwuletnie doświadczenie w prowadzeniu takiej działalności, co oczywiście z oczywistych względów w kontekście tych podmiotów operatora ogólnodostępnej stacji ładowania czy dostawcy usługi ładowania jest dosyć trudne do spełnienia, biorąc pod uwagę, że mamy dopiero pierwszą rocznicę obowiązywania ustawy, która wprowadziła tak naprawdę te pojęcia i, i, i te, te rodzaje działalności. Zatem trudno się nie, nie oprzeć wrażeniu, że preferowane będą podmioty, które są już od wielu lat obecne na rynku. Również dosyć trudnym wymaganiem może być do spełnienia może być konieczność zatrudniania dziesięciu osób. Tutaj stowarzyszenie też wnioskowało o to, aby tego wymogu nie stawiać tym projektom. Jeśli chodzi o typ kosztów, które kwalifikują się do wsparcia, no to przede wszystkim oczywiście w zakresie rozwoju infrastruktury to mamy koszty nabycia dzierżawy lub gruntów, Koszty nabycia środków trwałych, koszty nabycia oprogramowania. Większość tych kosztów, które są konieczne do poniesienia w sytuacji, w której Państwo zamierzacie sfinansować budowę takiej infrastruktury. No i tu przechodzę już do tych liczb, o których było na samym początku, czyli wysokość wsparcia i forma wsparcia. W większości przypadków to jest dotacja, w niektórych przypadkach dotacja lub pożyczka. Natomiast jeśli chodzi o to, co najbardziej rozpala i, i najczęściej się pojawia w informacjach medialnych, to oczywiście mamy infrastrukturę ładowania normalnej mocy i dużej mocy, czyli do dwudziestu dwóch kilowatów i powyżej dwudziestu dwóch kilowatów. Wsparcie może być uzyskane w formie, znaczy maksymalnie w wysokości pięćdziesiąt procent, natomiast nie więcej niż dwadzieścia pięć i pół tysiąca na jedną stację ładowania w przypadku tej infrastruktury ładowania normalnej mocy. W przypadku infrastruktury ładowania dużej mocy ta kwota jest już stosunkowo większa, bo jest to sto pięćdziesiąt tysięcy, natomiast wciąż pozostaje limit maksymalny pięćdziesiąt procent całej inwestycji. Z tego, co się orientuję, te kwoty, biorąc pod uwagę dzisiejsze ceny tych urządzeń niezbędnych do, do, do budowy takiej infrastruktury, są dosyć, dosyć kuszące i dosyć, dosyć znaczące. Zwrócę tylko jeszcze uwagę, że do końca dwudziestego, do końca dwudziestego drugiego roku wsparcie w ramach na, na budowę tej infrastruktury będzie udzielane tylko i wyłącznie w formie dotacji, natomiast, natomiast potem możliwe będzie również uzyskanie pożyczki. Jeśli chodzi o infrastrukturę do ładowania C N G, L N G, to też odpowiednio mamy pięćdziesiąt procent maksymalny poziom wsparcia. Uzyskiwane wsparcie jest w formie dotacji i odpowiednio siedemset pięćdziesiąt tysięcy, nie więcej niż siedemset pięćdziesiąt tysięcy na jedną stację lub milion dwieście na jedną stację. Oczywiście rozporządzenie przewiduje również możliwość uzyskania wsparcia na budowę <clears throat> stacji ładowania wodoru, natomiast no, trudno się spodziewać, że w najbliższym czasie faktycznie ktoś będzie z tego wsparcia korzystał. Jeśli chodzi o drugi obszar, który został w rozporządzeniu poruszony i który przewiduje wsparcie, to jest wsparcie dla publicznego, rozwoju publicznego transportu zbiorowego. I tutaj podmioty mogą uzyskać wsparcie w zakresie nabycia pojazdów elektrycznych, trolejbusów, autobusów napędzanych C N G bądź L N G, no i oczywiście autobusów napędzanych wodorem, a także samej budowy infrastruktury ładowania tych pojazdów elektrycznych. Tutaj Zakres wsparcia jest dosyć szeroki i też, i też za chwilę Państwu pokażę liczby. Natomiast oczywiście przede wszystkim jest to cena nabycia pojazdów, a w przypadku infrastruktury tak podobnie tak jak w przypadku tej infrastruktury ogólnodostępnej, o której mówiłem wcześniej, to są koszty dzierżawy gruntów, nabycia środków trwałych, czy też, czy też oprogramowania, które jest niezbędne do funkcjonowania takiej infrastruktury ładowania. Istotne jest również to, że aby wsparcie nie zostało cofnięte, aby, aby ono przysługiwało nadal, ten podmiot wnioskujący musi się zobowiązać do tego, że będzie wykorzystywał pojazdy przez, przez pięć lat od dnia zakończenia inwestycji. I znowu kwoty. Autobus elektryczny może być wsparty, jego zakup może być wsparty maksymalnie do pięćdziesięciu pięciu procent kosztów kwalifikujących się do objęcia tym wsparciem i może to być maksymalnie milion czterdzieści pięć tysięcy na jeden autobus. Podobnie mamy z trolejbusami, autobusy zasilane L N G, C N G mają nieco niższe wsparcie, bo maksymalnie piętnastoprocentowe, ale kwoty są wciąż dość istotne, bo to jest maksymalnie sto pięćdziesiąt tysięcy na jeden autobus. No i oczywiście autobusy zasilane wodorem, jak widać, mają podobne wsparcie jak autobusy elektryczne, natomiast w kontekście procentów, natomiast dużo więcej, jak chodzi o kwotę maksymalną. <clears throat> Co się tyczy zaś infrastruktury, tutaj mamy bardzo dużą możliwość pozyskania i sfinansowania budowy tej infrastruktury ładowania środków publicznego transportu zbiorowego, bo jest to aż osiemdziesiąt procent inwestycji, nie więcej niż dwieście czterdzieści tysięcy na jedną stację ładowania. No i trzecia, trzeci obszar, który jest najbardziej, najczęściej dyskutowany w kontekście tego rozporządzenia, to jest właśnie wsparcie zakupu pojazdów tych, które nie służą celom transportu publicznego zbiorowego, czyli tak naprawdę można powiedzieć, że pojazdów również dla Kowalskiego, może z wyłączeniem jednostki pływającej zasilonej energią elektryczną. Zasadniczo oczywiście wsparcie będzie przysługiwało na zakup nowego pojazdu elektrycznego napędzanego gazem ziemnym, czyli C N G, L N G i napędzanego wodorem. <clears throat> Istotne jest tutaj to, że <clears throat> wsparcie jest udzielane przedsiębiorcom albo jednostkom samorządu terytorialnego, natomiast przedsiębiorcom w rozumieniu takim, że może to być dealer, może to być importer, natomiast jeśli o takie wsparcie wystąpi dealer lub importer, to on zobowiązany jest z kolei do tego, żeby sprzedając taki pojazd w umowie sprzedaży tego pojazdu nałożyć obowiązek na podmiot, który kupuje ten pojazd, do tego, żeby używał ten pojazd przez, przez dwa lata. To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że w tej umowie sprzedaży ten samochód może być sprzedany wyłącznie po cenie, która no, odejmuje to wsparcie. W związku z czym to wsparcie, które uzyskał ewentualnie dealer na zakup tego pojazdu, przechodzi nieco, jest, jest, jest przekazywane niżej do użytkowników już tego pojazdu. No i tutaj kwestia zakupu tych pojazdów to jest maksymalne wsparcie na poziomie trzydziestu procent w przypadku pojazdu elektrycznego, nie więcej niż trzydzieści sześć tysięcy. W przypadku jest dosyć duże wsparcie w przypadku tych pojazdów elektrycznych, które służą do wykonywania usług komunalnych, czyli na przykład odbioru odpadów i tutaj jest co prawda też trzydzieści procent, jak chodzi o maksymalny poziom wsparcia, natomiast kwota jest dużo większa, jest to sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. trzydzieści procent jest tak samo przewidziane wsparcia dla pojazdów napędzanych C N G, L N G i wodorem i odpowiednie siedemdziesiąt pięć tysięcy również przewidziane na zakup tego, maksymalnie siedemdziesiąt pięć tysięcy przewidziane na zakup takich pojazdów. Tak jak wspomniałem, jest poza tymi trzema osiem innych obszarów, które mogą uzyskać wsparcie z Funduszu Niskoemisyjnego Transportu. Zachęcam Państwa do tego, żeby zapoznać się z pozostałą częścią rozporządzenia. Ono jest dosyć rozbudowane, natomiast jest w szczegółach opisane, jak to wsparcie dla tych pozostałych obszarów można uzyskać i w jakiej wysokości.